Witamy serdecznie w kolejnym programie Biznes Caffe. Witaj, Michale.
Witaj, Tomasz.
A widzę, że przyniosłeś dzisiaj jakieś bardzo ciekawe wykresy. Czy byłeś ostatnio na badaniach lekarskich, na EKG?
Tak, <laughs> tak to wygląda troszeczkę, ale specjalnie przyniosłem, że jest dość intrygujące, ponieważ rozmawiamy tu bardzo często o tym, jaka będzie koniunktura, jak to będzie wyglądało, jakie są prognozy.
Prognozy.
No i od pierwszego kwartału 94 roku do drugiego kwartału, czyli do końca półrocza zeszłego, wyglądało to tak.
No, to rzeczywiście taki stan chyba wysiłkowy na EKG.
Tak, więc to pokazuje, jak trudno w ogóle cokolwiek przewidywać i jak bardzo dużą zmienność mamy, jeśli chodzi o koniunkturę. Więc też zdajemy sobie sprawę, że te wzrosty, spadki, wzrosty, spadki są czymś normalnym w gospodarce. Pytanie, jak bardzo są głębokie.
No właśnie. Ostatnio rozmawialiśmy tydzień temu na temat tak zwanego employer branding. Rozmawialiśmy o pracodawcach, którzy poszukują różnych form zatrudniania. Dzisiaj wiemy, że jeśli chodzi o statystyki i wykresy, to ten wykres bezrobocia w Łodzi i regionie idzie w dół.
Tak, no, publikowaliście u siebie na portalu ostatnie dane, 5,2 wskaźnik bezrobocia w Łodzi, czyli bardzo niski. No dobrze zdajemy sobie sprawę, że to nie jest wskaźnik rzeczywisty, tylko zwykle szacuje się, że z tego przynajmniej 2% to jest takie bezrobocie wśród osób, które nigdy nie będą pracowały, w ogóle nie szukają zatrudnienia, a no w dalszym ciągu, mimo że tej właściwie szarej strefy mamy już bardzo mało, to w jakiejś tam zakresie ona funkcjonuje, w związku z tym mówimy o tym, że to prawdopodobnie jest połowa tego.
Tak zwany strukturalny, tak? Tak, czyli obserwuję te statystyki mniej więcej od 2 lat tutaj w Łodzi. Tak wnikliwie, one są tak mniej więcej co kwartał, co parę miesięcy publikowane i to jest tak trochę mi się przypomina, jak Siergiej Bubka śrubował rekord świata w skoku o tyczce, czyli tak o centymetr, żeby było wyżej. To tutaj tak o dziesiąte procenta.
Centymetr niżej, niżej, niżej. Ale ciekawe to, co publikowaliśmy, kogo szuka Urząd Pracy.
Właśnie, to jest ciekawe, bo mamy też publikowane dane, jakie zawody są najbardziej poszukiwane.
Pokazujecie tam, że no generalnie Wśród tych 16 publikowanych pozycji przede wszystkim pracowników produkcyjnych i to w głównej mierze ogromnej.
Dokładnie.
Potem różnego rodzaju produkcyjnych, ale znowu specjalistów z uprawnieniami na wózki, na różne monterów mebli. Dopiero
Czyli nie, zawody niebiurowe, byśmy powiedzieli, prawda?
na piątym miejscu, co też charakterystyczne, zawód, który, czy stanowisko, które można powiedzieć, że jest częściowo biurowe, ale bardzo niekomfortowe często, czyli pracownik infolinii, bo tu trzeba...
No, zależy, jakie warunki pracodawca zorganizuje.
Ale wiemy dobrze, że jeżeli chodzi o sposób pracy, to nie tylko o warunki, ale o sam sposób, charakter pracy ludzie nie wytrzymują zbyt długo na tym stanowisku, stąd może ta rotacja. I dopiero na 16. miejscu pracownik biurowy, ale tu słusznie zauważyłeś, jak rozmawialiśmy przed programem, że to nie są dane, które pokazują rzeczywiste zapotrzebowanie. Prawda?
Dokładnie, dokładnie. Bo to są dane, które są publikowane przez Powiatowy Urząd Pracy, czyli ten miejski, jednocześnie powiatowy, i właściwie tak naprawdę nie oddaje to zapotrzebowania, które jest na rynku, bo wiemy, że
Chociażby jeżeli chodzi mu właśnie o pracowników do biur, plus no, na przykład cały ogrom specjalistów dotyczących różnych dziedzin IT, których tam w ogóle nie ma, są poszukiwani, nie szuka przez Urząd Pracy.
bo żadna firma z IT nie zgłasza. Tak, dokładnie, więc umówmy się, że te dane dotyczą tylko takich branż, które są rzeczywiście rejestrowane w Powiatowym Urzędzie Pracy.
<laughs> Skoro już jesteśmy przy pracownikach, no to należy powiedzieć, że to właśnie jutro, od 1 sierpnia, zaczyna się ten moment, w którym pracownicy do lat 26 uzyskają zwolnienie z podatku dochodowego.
No właśnie, czy to jest realne zwolnienie, czy to jest realna ulga?
To jest realna ulga. Ona wynosi 85,5 tysiąca tam z drobnym kawałkiem, bo to też trzeba zauważyć, że to nie jest zwolnienie całkowite. To jest zwolnienie do określonego progu. Powyżej tego progu, tej kwoty wolnej, tak?
Kwoty wolnej, tak.
Powyżej tej kwoty już pracownicy wpadają w normalne progi podatkowe i normalnie będą płacić. No, umówmy się, że przy młodych pracownikach być może to płacenie nie obejmie zbyt wielu, ale jeżeli jesteśmy przy branży IT, to tam może.
Tutaj troszkę narzekają samorządy na to, bo każde zwalnianie z PIT-u to jest tak.
To jest ogromne uderzenie w budżet samorządów. No, szacunki mówią o tym, że to jest tam, że to są ogromne pieniądze, które odpłyną z budżetu, ale one odpłyną też częściowo z budżetu samorządu, który ma część z PIT-u dla siebie. Więc
No właśnie, więc tutaj, jak to się ładnie mówi, każdy kij ma dwa końce. <laughs> Także w tym rozwiązaniu.
będziemy obserwować, jak to będzie wyglądało. Z mojego punktu widzenia nie wiem, czy w tej sytuacji rynku, o którym mówiliśmy, że to jest rynek pracownika w tej chwili, to zwolnienie jest potrzebne. Jeżeli już, bardziej celowałbym raczej w ludzi, którzy kończą swoje życie zawodowe, bo tam jest większy problem, jeśli chodzi o chociażby bezrobocie.
Chociaż zwolennicy wolnego rynku będą tutaj chwalili każde zwolnienie z każdego podatku, czy obniżenie każdego podatku, więc jeżeli to ma być trend i te podatki mają być niższe też w innych sektorach, no to może to jest dobry początek.
Ale to pod warunkiem raczej obniżenia, podwyższenia kwoty wolnej od podatku równo dla wszystkich, bo w tej chwili wprowadzamy taką no, przedziwną, niby pomocową nierówność wśród pracowników, której no, części skorzystają zapewne firmy, przynajmniej przy tych pierwszych zatrudnieniach, czyli jeżeli będą zatrudniały po tym 1 sierpnia, z pracownikiem rozmawiamy zazwyczaj o kwocie na rękę, w związku z tym jakby tu jest jakaś korzyść dla firm.
Wolnej od... Tak. I pewnie też z tego skorzystają. W takim razie tym sprawom będziemy się jeszcze przyglądać, bo to jest bardzo ciekawy temat. Jak się zapewne niedługo pojawią za parę miesięcy kolejne statystyki, to będziemy widzieli, czy ten trend się nadal utrzymuje, czy może się zatrzymuje. A tymczasem przejdźmy do drugiej części naszego programu i zaprośmy naszego gościa.
Eksperta. Jesteśmy w drugiej części. Tomaszu, przedstawisz naszego eksperta.
Witamy w naszym studiu pani Karolina Gradowska-Kania, adwokat, dzisiaj nasz ekspert.
Dzień dobry, witam.
Czyli będziemy rozmawiać o prawie, ale o prawie w firmie.
Tak, o prawie dla przedsiębiorców, albo popatrzmy też na problem współpracy takiej biznesowej, byśmy powiedzieli, przedsiębiorcy i adwokata. Jak to dzisiaj?
Czyli po prostu takie pytanie wprost.
Tak.
Właściwie po co przedsiębiorcy adwokat?
Tak, czy biznes potrzebuje adwokata?
Dopóki nie jest w sporze, po co mu adwokat?
Przede wszystkim wbrew takiemu powszechnemu mniemaniu, rola adwokata nie zaczyna się tam, gdzie pojawia się spór.
Czyli nie na sali sądowej.
Nie na sali sądowej.
Na szczęście, tak?
Tak, wydaje mi się, że dobry adwokat ma tak naprawdę na celu zapobiec tym sporom.
Nie bez kozery mówi się, że umowy tworzy się na czasy, kiedy jest źle, a nie na czasy, kiedy będzie dobrze. Dlatego właściwie od samego początku, od samego rozpoczęcia procesu inwestycji ta rola adwokata czy też radcy prawnego jest istotna właśnie po to, żeby w przyszłości tych sporów nie było.
Mhm. To w sumie bardzo dobre podejście i licujące zresztą z tym, o czym rozmawialiśmy tutaj w programie, mówiąc o tym, że przy sporach w tej chwili coraz mocniej, zwłaszcza gospodarczych, promuje się mediację, właśnie żeby na tą salę sądową wchodzić już naprawdę w ostateczności, bo to nie służy biznesowi w ogóle.
Mediacja. A jak przekonać zwłaszcza małych przedsiębiorców, którzy nie mają dużych budżetów, na to, żeby chcieli zainwestować w kontakt z adwokatem czy radcą prawnym, zanim jeszcze cokolwiek wyprodukuje, podpisze kontrakty, podpisze kolejne umowy, no bo to jest kolejna inwestycja, prawda?
Myślę, że warto powiedzieć, w jakich momentach ta pomoc prawna jest potrzebna. Czy tylko w momentach zawierania umów, czy też w momentach tworzenia jakichś ofert?
Nie tylko w momentach zawierania umów, właściwie na każdym etapie inwestycji. To wszystko tak naprawdę zależy, jak się układa współpraca i jak ta współpraca jest od początku założona, jak ona ma wyglądać. Jeżeli adwokat ma obsługiwać cały proces inwestycyjny, to jego rola może się zaczynać nawet w chwili rejestracji spółki, która później będzie inwestować. Potem przechodzimy przez proces rejestracji spółki, zawierania umów, negocjacji z podwykonawcami, negocjacji z miastem, jeżeli jest taka potrzeba, w razie konieczności sporów albo też ich zapobieganiu tym sporom.
To rozumiemy, ale tu mówimy o podmiotach no już trochę większych, które zaczynają z określonym kapitałem, a kiedy mamy do czynienia z tymi małymi i mikro, którzy już są na rynku, zaczęli jakoś tam swój biznes,
No i na przykład wchodzą w interesy z dużymi.
u nich nie ma do czynienia z, no nie tylko, nie ma do czynienia, także z konsumentem, nie mają do czynienia z tym, że będą coś budować, inwestować, gdzieś tam wynajmują jakiś lokal, prowadzą jakiś biznes.
Tak.
W jakich momentach powinni sięgnąć po pomoc prawną?
W momentach, kiedy tak naprawdę zaczynają współpracę z innymi podmiotami. Tak? To ja tutaj wracam cały czas do tego momentu, do tego motywu tych umów, bo tak naprawdę już wtedy może to generować jakiś konflikt w przyszłości.
Mhm.
Z mojego doświadczenia wynika, że w przypadku takich małych przedsiębiorców niejednokrotnie sami na początku starają się wszystko zorganizować, co jest zrozumiałe z racji małego kapitału.
Mhm.
Kiedy już zgłaszają się do adwokata czy radcy prawnego, najczęściej problem jest na tym etapie zaawansowania, że trzeba po prostu ratować sytuację.
Mhm.
Dlatego też później, kiedy już po raz kolejny zaczynają przeprowadzać podobną transakcję, to zdecydowanie ten kontakt z adwokatem zaczyna się wcześniej.
Z mojego doświadczenia w tej chwili bardzo duża ilość biznesów zaczyna od sprzedaży w sieci, co jest naturalne, bo to jest określony trend. Tam czeka bardzo dużo zagrożeń, bo są gotowe sklepy, gotowe regulaminy, wiele takich gotowców. Czy to jest całkowicie bezpieczne, czy jednak należałoby to poddać weryfikacji?
Spersonalizować, byśmy powiedzieli.
Spersonalizować. Zdecydowanie należałoby to spersonalizować. Taka usługa oczywiście kosztuje, ona nie musi kosztować dużo. Natomiast jest wiele stron internetowych. Trzeba zrobić dokładny research, jakiego rodzaju są to strony internetowe, gdzie jest dokładnie opisane, że dany regulamin sklepu internetowego należy odpowiednio dostosować do swojej działalności. Tak samo kwestie RODO. I wtedy na początkowym etapie może to wystarczyć. Natomiast trzeba mieć tą świadomość, że jednak każdy biznes jest inny i nie da się stworzyć, tak jak nie da się stworzyć jednej umowy, która będzie pasowała w każdym przypadku, tak nie da stworzyć się regulaminu, który będzie za każdym razem dla każdego biznesu odpowiedni. Dlatego trzeba zachować tutaj dużą ostrożność. Ja natomiast uważam, że zawsze warto tego typu kwestie skonsultować z prawnikiem, żeby spersonalizować, nawet jeżeli ma się jakiś gotowy wzór.
To jak sobie wybrać prawnika? To jest czasami też pytanie, które zadają sobie przedsiębiorcy, mali przedsiębiorcy.
Właśnie.
Oczywiście najczęściej to jest poszukanie wśród kolegów kogoś przez polecenie. I no, powiedzmy, że to jest jedna z dróg, no ale załóżmy, że takiej...
Ewentualnie szukamy w sieci.
No dobrze, ale załóżmy, że takiej możliwości nie ma. Jak sprawdzić wiarygodność tej drugiej strony? Czy są w ogóle jakieś metody, czy nie wiem, czy Izba Adwokacka, czy też Izba Radców Prawnych jakoś nad tym czuwa? No bo są też specjalizacje. Ktoś bardziej zna się na tym, ktoś na tym.
Tak.
Gdzie możemy to sprawdzić?
W praktyce wygląda to tak, że najczęściej nawiązuje się współpracę poprzez polecenia. Kiedy ktoś już decyduje się na współpracę z adwokatem, boi się po prostu zaryzykować. Tym bardziej, że relacja pomiędzy prawnikiem a pomiędzy przedsiębiorcą to jest taka relacja, gdzie tak naprawdę nie ma sensu czegokolwiek ukrywać, więc trzeba tego prawnika obdarzyć zaufaniem. I stąd najczęściej odbywa się to poprzez system poleceń. Oczywiście nawet jeżeli jednemu przedsiębiorcy dany adwokat odpowiada, to nie znaczy, że będzie odpowiadał innemu. Natomiast jeżeli chodzi o Okręgową Radę Adwokacką, czy też Okręgową Izbę Radców Prawnych, to na stronie można znaleźć imię, nazwisko adwokata, można po prostu wyszukać i sprawdzić, jaki jest obszar jego zainteresowania.
Mhm.
Oczywiście
Czyli jest podane, w czym się specjalizuje, tak?
tak, jest podane, w czym się specjalizuje. Także raczej nie ma obawy, że szuka się kogoś do negocjacji jakiegoś kontraktu, a trafi się na specjalistę z prawa rodzinnego.
Od rozwodów, tak.
Tak, dlatego że jest możliwość, żeby to sprawdzić. Natomiast nic tak naprawdę nie zastąpi po prostu osobistego spotkania i rozmowy.
W takim razie ostatnie pytanie jako do eksperta. Proszę powiedzieć, jak się zmienia sytuacja, czy się zmienia w ogóle sytuacja tutaj w Łodzi na rynku naszym wśród przedsiębiorców, czy ci zwłaszcza mali przedsiębiorcy korzystają częściej, czy raczej widzimy jakiś stały trend, że jeszcze ich na to nie stać na przykład?
W mojej ocenie zmienia się sytuacja zdecydowanie. Jest coraz więcej inwestycji, coraz więcej także małych przedsiębiorstw i tej pracy dla prawników jest. To jest też taka dobra cecha naszego łódzkiego rynku. Wystarczy wyjść na ulicę, spojrzeć w prawo, w lewo, wszędzie są dokonywane inwestycje. To nie zawsze są jakieś wielkie podmioty, ale nawet podwykonawcy drobni, nasi lokalni. I oczywiście w małej perspektywie te remonty są uciążliwe, w dłuższej perspektywie wszyscy na tym skorzystają. Natomiast każda taka inwestycja jest obsługiwana przez prawników. Nie tylko prawników skądś, ale także tutaj naszych prawników z Łodzi. I nawiązując jeszcze do tego rynku łódzkiego, można powiedzieć, że owszem, w Warszawie jest więcej inwestycji niż w Łodzi, z tym, że rynek warszawski jest nieporównywalnie bardziej nasycony, jeżeli chodzi o usługi prawne.
W takim razie widzimy, że jest koniunktura, nie tylko na inwestycje, ale też na usługi prawne.
Prawda?
Dokładnie.
I to jest dobry znak. Za chwilę porozmawiamy o biznesie, ale
No właśnie, bo nietypowo kończymy część ekspercką, ale pozostajemy w tym samym gronie.
z panią Karoliną.
No i teraz w tym samym składzie, w odmiennej roli, w roli gościa i współwłaścicielki portalu blogiprawnicze.pl.
Tak.
Jesteśmy w programie biznesowym, więc powiedzmy właściwie, co blog prawniczy ma wspólnego z biznesem.
Albo jak można robić biznes na blogu, <laughs> właśnie, na blogu prawniczym.
Na blogu prawniczym.
Zacznę od tego, co blog prawniczy ma wspólnego z biznesem. Otóż kancelaria prawna, czy adwokata, czy radcy prawnego, to biznes jak każdy inny, chociaż rzadko myśli się o tym w ten sposób.
Ale biznes, który ma sporo jednak ograniczeń i
Restrykcji.
Tak, zdecydowanie.
restrykcji, dużo więcej niż...
W przeciwieństwie do innych branż, adwokatom i radcom prawnym nie wolno się reklamować. W przypadku adwokatów ten zakaz jest bardziej restrykcyjny, w przypadku radców prawnych nieco bardziej liberalny. Zakazy wynikają z kodeksu etyki adwokackiej, kodeksu etyki radcy prawnego, gdzie w przypadku kodeksu etyki adwokackiej jest wprost wskazane, że adwokatom nie wolno się reklamować. Jednocześnie jest tam napisane, że wolno adwokatom mieć strony internetowe, a także, jak wynika z wytycznych Naczelnej Rady Adwokackiej, dobrze widziany jest, jeżeli adwokat pisze felietony, artykuły, w których dzieli się swoją wiedzą.
Dzieli się swoim doświadczeniem.
Jest to traktowane jako działalność taką pro publico bono, tak?
Tak, pro publico bono.
Czyli tak, i też o takim charakterze eksperckim, poradniczym byśmy powiedzieli, tak?
Tak, eksperckim, poradniczym. Nie ma co ukrywać, że w dzisiejszych czasach, kiedy ktoś ma jakiś problem, to w pierwszej kolejności sięga do wyszukiwarki i jeżeli dana kancelaria ma dobrze wypozycjonowany blog bądź stronę internetową, pod którą podpięty jest blog, wtedy może natrafić na artykuł, który idealnie odpowiada na jego potrzeby.
I rozumiem, że to był pomysł na biznes właśnie, tak?
Tak, to był pomysł na biznes. Prawda jest taka, że zawód prawnika jest to zawód naprawdę ciężki. Prawnicy bardzo dużo pracują i ta działalność w sieci, pomimo że jest świadomość, że wypadałoby ją prowadzić, to jest problem ze znalezieniem czasu.
Albo że może się to opłacać nawet.
Albo że może się to opłacać, chociaż to już się powoli zmienia, dlatego że jest szereg kancelarii, które bardzo prężnie działają w internecie i jakkolwiek by to nie zabrzmiało, opłaca im się ta działalność w internecie.
No, rozmawialiśmy tutaj tak backstage'owo, że głównie kancelarie warszawskie mają świetnie popozycjonowane swoje strony, ale też chyba istotne jest to nie tylko jak bardzo to się wyświetla, ale też kto tam pisze.
Tak, to jest bardzo ważne, kto pisze, dlatego że przede wszystkim te artykuły muszą cechować się wysoką jakością, muszą idealnie wpasowywać się w potrzeby osób, które szukają tych informacji, czyli potencjalnych klientów danej kancelarii. Na blogiprawnicze.pl artykuły są pisane przez prawników. Nie przez studentów prawa, są to prawnicy z doświadczeniem. Oni zdecydowanie...
Rozumiem, że jest taką gdzieniegdzie praktyką, że ten aplikant, student prawa, który przychodzi do kancelarii, dostaje zadanie zajęcia się na przykład stroną internetową, pisania na niej.
Tak, jest i oczywiście on niekiedy potrafi zrobić to bardzo dobrze. Natomiast bardzo ważne jest doświadczenie, tak.
Ale jego wiedza prawnicza i doświadczenie jeszcze nie jest chyba takie, prawda?
Zdecydowanie najważniejsze jest doświadczenie. I kolejna kwestia jeszcze, to co jest bardzo istotne w działalności blogiprawnicze.pl, to to, żeby te teksty były wypozycjonowane wysoko. Dlatego też to nie tylko prawnicy piszą te teksty, ale one są później odpowiednio optymalizowane. Tak,
Optymalizowane, poprawiane przez specjalistów od
Właśnie.
dokładnie.
To jest ciekawe, że także w tej branży prawniczej, tak to nazwijmy, tak jak w każdej branży właściwie dzisiaj współcześnie, pozycja w internecie jest kluczowa.
wyszukiwania w sieci.
Jakość tych materiałów, nie tylko merytoryczna, ale jakość dostosowana do potrzeb tak, SEO, prawda, czyli pozycjonowania, jest dzisiaj kluczowa.
Tak.
I proszę powiedzieć, jak Pani obserwuje ten rynek, czy zmienia się świadomość prawników właśnie co do tego, czy przybywa tych stron, czy przybywa tych
Świadomość biznesowo-sprzedażowa.
dokładnie i sprzedaży przez internet tak naprawdę, bo to o to chodzi.
Zmienia się i najlepszym tego dowodem jest to, że powstaje sporo agencji marketingowych, które specjalizują się wyłącznie w marketingu prawniczym. To jest dopiero rynek, który się rozwija, natomiast są takie agencje.
Niesamowite. Prawda?
I co najważniejsze, wszystko, co te agencje robią, nie jest łatwe, ponieważ musi zawsze odpowiadać wymogom, a raczej obostrzeniom z kodeksów etyki adwokackiej i radcy prawnego.
To co, zapytajmy o to, o co pytamy wszystkich naszych gości. Co dla Pani w życiu biznesowym jest takim
Największym sukcesem.
odczuwane właśnie jako największy sukces, jakieś takie szczególne osiągnięcie, coś takiego fajnego?
Prowadzę dwie działalności, tak? Jako adwokat prowadzę swoją kancelarię i jako współzałożycielka portalu blogiprawnicze.pl. Jeżeli chodzi o pracę w kancelarii, to za każdym razem, kiedy klient jest zadowolony, to czasami jest na przykład uniknięcie jakiegoś dużego problemu, że udało się czemuś zapobiec zawczasu. A jeżeli chodzi o działalność blogiprawnicze.pl, to to, że pomysł, który jest całkowicie autorskim pomysłem, spotkał się z takim zainteresowaniem. I tak naprawdę na obecną chwilę nie mamy tutaj konkurencji, to znaczy, że była potrzeba i dobrze wpasowaliśmy się w ten rynek, czyli tak, jesteśmy pionierami.
Czyli jesteście pionierami.
I to uważam na obecnym etapie początkowego funkcjonowania firmy za sukces.
No to cóż, życzymy rozwoju firmy i pamiątkowa filiżanka z naszego programu, która gdzieś tam stanie w kancelarii, będzie
Dziękuję. Stanie na pewno.
Na pewno tak.
przypominała, że działalność prawnicza to też biznes.
I będzie na pewno przydatna w chwilach, kiedy trzeba będzie stworzyć kolejny merytoryczny, wysokiej klasy artykuł.
Jak najbardziej. Dziękuję. Oczywiście.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję. A my zapraszamy
Dziękuję.
Za tydzień.
za tydzień w nieco odmienionym składzie.
Ale to będzie niespodzianka.
Tak jest.